Słuchajcie, kurwa, bo to jest hit teraz. Yy, zgłębiłem sobie temat czegoś takiego jak GROWID, tak jak mówię, wpiszcie sobie i poczytajcie. Yy, to jest opcja, którą już, yy, która, yy, której początki były w dwa tysiące osiemnastym roku, jeszcze przy zarządów PiSu. I to jest, kurwa, taki wałek. Rolnicy muszą zniknąć, rolnicy już nie będą uprawiać swojej ziemi, a na pewno nie w Polsce. I te protesty dlatego oni mają w dupie w całej Europie, bo Europa ma tak wyglądać. Rolnictwa w Europie ma nie być, a my mamy tylko kupować od korporacji. Wystarczy sobie poczytać trochę o tym Growidzie i zobaczycie, jaki oni mają sposób na wkurwionych rolników, którzy i tak stracą swoje ziemię. Najpierw poda-, da-, dano im rządowych i unijnych kredytów dość sporo, których oni teraz w tym stanie nie będą spłacić. I oni już nie będą mieli szansy odrobić się, żeby pospłacać te kredyty. Niektórzy je mają na, na, na ileś tam lat do przodu. I zabiorą im grunty. I grunty przejdą na rzecz państwa, a te grunty, które im zostaną i ich gospodarstwa będą przemienione na tak zwane gospodarstwa opiekuńcze. Oni mówią, że to jest walka coś tam z demografią, żeby starsi ludzie po prostu nie byli w jakichś ośrodkach, tylko ci y, ludzie w gospodarstwach rolnych, rolnicy muszą się przebranżowić. Oni dostaną jeszcze za każdą taką osobę ileś tam kasy i tak będą próbowali załatwić i uspokoić kurwa rolników, co jest moim zdaniem, to jest moim... Oni dobrze wiedzą, że Europa wymiera i ściągają tutaj kurwa tyle y, y, obcokrajowców kurwa z zagranicy. Ale wałek jaki jest odjebany na rolnikach, ja wam powiem tak, ja nie będę tego wszystkiego tłumaczył, bo mnie wyjebało korki osobiście. Na P L jeden T V jest filmik, w którym pani wypowiada się na ten temat i, wszystki, i, cały, i cały ten projekt GROWID rozkłada na kurwa części pierwsze, ale ja też sobie przeczytałem kilka y, stron na, tego, na ten temat na growid kropka p l oraz na gov kropka p l GROWID. Wpiszcie sobie, no jest to po prostu kurwa jeden ogromny wałek. Ludzie, musicie się kurwa ocknąć, bo Unia nas zajebie. To najlepsze jest częścią tego kurwa projektu jest zielony, Zielony Ład, to GROWID jest częścią projektu Zielonego Ładu. No to jest kurwa wałek.